Dzień dobry, moi drodzy, witam was serdecznie. Dziś porozmawiamy sobie o wartościach w świecie wirtualnym. Do dziś pamiętam, jak byłem nastolatkiem i nie byłem w stanie wytłumaczyć moim rodzicom, jak działa internet. Wiecie, oni byli wychowani w świecie analogowym, więc wszystko, co cyfrowe, było dla nich ulotne, mniej wartościowe, abstrakcyjne. Dla mnie rozmowy na gadu-gadu ze znajomymi były normalnym elementem relacji międzyludzkich. Dla nich były ich cyfrową, a więc jakąś ograniczoną, nieprawdziwą formą. Dzisiejsi nastolatkowie mają kontakt z internetem niemal od urodzenia, więc wydawałoby się, że to, co cyfrowe, będzie miało dla nich zupełnie realną wartość. Tymczasem okazuje się, że nie tylko nadal mamy z tym problem, ale wręcz czasem bywamy hipokrytami w tych sprawach. Jeżeli zapytacie ludzi, dlaczego korzystają z pirackiego oprogramowania, dlaczego nielegalnie ściągają muzykę czy filmy, to nagle okazuje się, że każdy ma jakieś wyjaśnienie. Niektórzy w ten sposób walczą z wielkimi korporacjami. Jasne. Inni mówią po prostu, że oryginały są za drogie i nie mają zamiaru tyle płacić. Jednocześnie oburzamy się, kiedy celebrytka posłuży się w internecie bez zgody czyimś zdjęciem. Protestujemy, kiedy naszemu ulubionemu youtuberowi ktoś splagiatuje film. No to moment, albo jedno, albo drugie. Prawda jest taka, że za każdym dobrem, również wirtualnym, kryje się czyjaś praca. Muzyka, aktorów, reżysera, programisty, grafika itd., itd. Z piractwem jest taki paradoks, że jeżeli coś piracimy, to znaczy, że chcemy z tego korzystać. Jeżeli z tego korzystamy, to znaczy, że jest dla nas dobre, a jeżeli coś jest dla nas dobre, to dlaczego robimy krzywdę ludziom, którzy to zrobili? Ja jako dzieciak oczywiście piraciłem. Piraciłem oprogramowanie, filmy, muzykę i wszyscy to robili wtedy. Nie żeby to było jakieś usprawiedliwienie, po prostu przychodził znajomy Seba z płytką z Windowsem 95 i nikt nie zadawał pytań. Nikt się nie zastanawiał, czy to jest fair, czy nie. Teraz żyjemy w niesamowitych czasach pod tym względem. Kiedyś trzeba było płacić kilkadziesiąt złotych za płytę muzyczną, dziś za 30 złotych cała rodzina ma dostęp do biblioteki w Spotify. Za kilkadziesiąt złotych abonamentu możemy oglądać filmy i seriale w Netflixie. Kiedyś trzeba było płacić czterocyfrowe sumy za Photoshopa, dziś dostajemy go razem ze wszystkimi aktualizacjami w ramach abonamentu. Zwykle kiedy ktoś próbuje przekonać ludzi do legalnego oprogramowania, to korzysta z takich racjonalnych argumentów. Bo to jest wygodne, dostajemy aktualizacje na bieżąco, oprogramowanie jest bezpieczne, nie musimy nic krakować. Dla mnie kluczowe jest jednak co innego. Teraz jestem w 100% legalny i dzięki temu jestem w 100% fair wobec ludzi, którzy robią rzeczy, z których korzystam. Nie muszę czuć się głupio, że korzystam z pracy ludzi robiących dobrą robotę i im za to nie płacę. Materiał, który właśnie oglądacie, jest elementem takiej większej akcji, w której biorę udział na zaproszenie Microsoftu. W ramach tej akcji na moim blogu wkrótce ukaże się tekst, w którym dowiecie się, jak zwiększyć swoje bezpieczeństwo w internecie, w jaki sposób niedrogo zdobyć legalne oprogramowanie itd., itd. Polubcie mój fanpage, żeby dowiedzieć się, kiedy pojawi się ten materiał i bądźcie fair wobec innych ludzi, zwłaszcza jeżeli korzystacie z ich pracy. I tyle ode mnie na dziś, trzymajcie się, na razie.